Now, ladies and gentlemen.
Y'all all can kiss my motherfucking ass.
Ej, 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 a oni mówią: ej, biały murzyn, mów na mnie Beniaminie. Posygnuję twarzą to, co robi haj, nie? Co pominie, widzisz, ty mnie widzisz, jak idę. Ja wychodzę na przekór inni, na wazelinie. Ci, co mnie znają, wiedzą, co i jak czynię. Inni pierdolą, że jestem im coś winien. A gdy gram na koncertach, oni na mandolinie. Gdy robię rap, oni coś o jego kryptonimie. Pierdolę ich, nie orzekam moich winie, bo wiem, czyj czas będzie, czyj czas minie. Więc spójrz na niebo, ej, i zobacz, czy nie spada bomba w dół, tak jak w Hiroshimie. Nadchodzi ten moment, powiedz swojej dziewczynie, że jak puszkę Pandory otworzę skrzynię, powiem halo i jak w Halloweenie ja będę tym najgorszym, który nigdy nie ginie. Jestem rapu Beduinem, skurwysynie. Mam tu teksty nasączonych benzynie. Mam patenty i mam to znane imię. Nadchodzę znowu, gotowy czy nie jestem rapu.